Morda. To nie, znaczy fajnie, że masz do siebie dystans, wiesz, i śmiejesz ze swojej brzydkiej mordy, ale to nie odróżnia cię od innych, ani nie czyni cię ciekawym, bo wszyscy się śmieją ze swojej brzydkiej mordy. Frodo z Karolem często chodzą do czekolady, na dupeczki. Bardzo, bardzo mi się to podoba i zawsze mnie to bardzo bawi. Przypominają mi wtedy trochę tych dwóch złodziei z Kevin sam w domu. To jest grane na tym samym patencie, jakby dwóch maksymalnych lamusów, jeden turbo mały, drugi turbo duży, chcą wbić się do jakiegoś lokalu, żeby tam coś ugrać. I też jakby muszą się napocić 20 minut i naszturchać, żeby ktoś tam ich wpuścił w ogóle. A w środku robią z siebie maksymalnych kretynów, przewracają się tu, są poturbowani i dostają wpierdol od jakiegoś małolata. Czyli od Kevina. Frodo często ma wybite szyby w samochodzie, ale to nie dlatego, że ma taki kontrowersyjny stand-up i dlatego, że hejterzy mu tam zawistni rozbijają szyby. Po prostu dużo osób, widząc Froda w zaparkowanym samochodzie, myśli, że ktoś zostawił w przegrzanym aucie jakiegoś krótkonogiego, rudowłosego spaniela. To wszystko, co chciałem powiedzieć, mimo tego, co powiedziałem właśnie, wszyscy wiedzą, że kocham i tak nie ma zasięgu. Wszystkiego najlepszego, Skwarek. Wszystkiego najlepszego. Chciałbym zakończyć cytatem, który na pewno jako fan rapsów docenisz. 3 razy H to potrójne chuj ci w dupę. Nie zrobisz już w Lublinie urodzin. Rozumiesz? Dzięki.
Cezary Ponteffski, wielkie brawa. Teraz jeszcze na chwilę wróci tutaj Rafał Pacześ, bo ma anegdotkę pewną związaną z naszym wyjazdem do Koszalina. Także zapraszam Rafała Pacześ jeszcze raz na scenę. Wielkie brawa!
Kurwa, historia będzie mocno improwizowana. W ogóle wszystko jest oparte na... Bo Frodo to jest w ogóle w moim wieku, to jest żart wieczoru, nie? Kurwa, zobacz co jest, nie? Słuchajcie, Frodo, wyszedłem kurwa z drinkiem teraz i się nie kapnąłem, że siedzisz, nie? <laughs> No i kurwa. Masz urodziny, trzeba cię zniszczyć, zobacz co się dzieje. Nie no, przecież my się lubimy z Frodem. Słuchajcie, tylko co się okazało, Frodo kurwa strasznie męczy ucho, jak się najebie. Strasznie pierdoli. Byliśmy 48 godzin razem Gdańsk-Koszalin. No i o 13 już posiedzieliśmy troszeczkę w pijanie, już napierdolony wyszedł, nie? 13, kurwa. Nie, to było też cały w złocie, no jak to Frodo odjebany, prawda?
Kurwa, polował na gołębie, kurwa, nie wiadomo co chodzi. Mam dwie anegdoty. Pierwsza, stoimy sobie tam, Karol jest z Subwaya, my sobie z Frodo, kurwa, miota nim, kurwa, jak na promocji w RTV, kurwa, strasznie, nie wiem, w którą stronę iść, kurwa. I słuchajcie, i stoi clown stoi i wiąże balony, nie? O, zajebiście z peruką, to nie byłem ja, nie przy mi puenty. I słuchajcie, idzie, kurwa, biedna grupa dzieci. I ten już ich, kurwa, sfokusował, nie? Mówię, zaraz coś odjebie, na pewno. Słuchajcie, i ten zatrzymuje tą wycieczkę, robi sobie jakiś tam PR przed rodzicami, robi balona i mówi, a teraz dzieci nauczę was pioseneczkę śpiewać. No i te dzieci, a zajebiście! Ta nauczycielka jest przerażona, bo widzi Froda z tyłu w tle. W całego w życiu najebanego, nie? I się, ja mu mówię, będzie ruchał chyba dzisiaj, nie? Kurwa? Ale nie! Ale nie. I słuchajcie, i ten nauczyciel naprawdę, ten clown próbuje. Biegła sobie żabka, la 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 la, coś tam, ten wyjebał przed te dzieci. Ku, ku, kurwa, ku! Cały Gdańsk! Jakby się dwa samochody zderzyły, nie? No i chuj, poszedł i wyjebany. Słuchajcie, wchodzimy do przedziału, ja, Czarek, Karol, wchodzimy do przedziału, do pociągu i już wiem, że będzie męcząco, bo jemu zaczyna schodzić, pierdoli cokolwiek, żeby pierdolić, nie? I wsiada do nas Janusz jakiś, kurwa, w swetrze z turbą, wiecie, duże ręce mięsiste, no typowy Janusz, nie? Pierdolnął między nim a mną, prawda? Tak, pasów jest trochę za dużo. A, dobra. Słuchajcie, pierdolnął tutaj, a ten przez niego. Kurwa, godzinę, cały czas, nie? Sam jeszcze Pluger mówił, to też było dobre. No napierdala cokolwiek, że chciał być koszykarzem, kurwa, jakieś... Że wali konia pod skrzynecką, no jakieś takie bzdury, nie? No nic, kurwa. Słuchajcie, Janusz aż kajzerkę już ścisnął, no nie, że masło wypłynęło, taki był wkurwiony. Ja widziałem, że gotuje. I słuchajcie, teraz przy swoich walorach fizycznych ten pierdolną puentą taką, że ja mówię, umrę. Ja już leżę na tym stoliku, kurwa, mówię, niech on już przestanie. Ten cwaniak miał słuchawki sobie włożył, po prostu nie słuchał. Ten miał bekę z Janusza Czarek, kurwa, bo tamten jak czajnik, kurwa, już czerwony. I Frodo, Rafał, Rafał, nudzi mi się. Ja mówię, okej, no, coś byśmy zrobili. Rafał! Jesteśmy my i ten koleś. Chodź, kogoś zdziesionujemy. Frodo, wielkie brawa, 25 lat. Dzięki, najlepszego, Frodo, piąteczka. Dzięki za zaproszenie. Napijemy się, dzięki.
Brawo, Pacześ, wielkie brawa! Jeśli chodzi o Frodo, tam mam kilka rzeczy. Pierwsza rzecz, która mnie bardzo denerwuje we Frodzie, to często jego dziewczyny, z którymi kiedyś kręcił, po prostu zawracają jej dupę. Znaczy, chodzi mi tutaj o te dziewczyny, z które powiedział mu cześć, to są, z którymi kręcił. Ostatnio jedna powiedziała mi, bo wiesz, bo on strasznie po prostu strasznie mi katuje, że powiedziała mu, gdzie ona pracuje, ona mu nie chce powiedzieć, bo się boi, że będzie ją nachodził.
No i powiedziałem, kurwa, to zupełnie nie w jego stylu. Frodo nigdy nie nachodzi kogoś w pracy. On po prostu zazwyczaj zaznaczaje się pod domem i wali konia w krzakach. Także nie ma się czego obawiać, naprawdę. Druga rzecz, to mówiła mi, Frodo jest chujowy w seksie, bo zna tylko jedną pozycję. Jest to pozycja na żółwia, kiedy kuca w rogu pokoju i płacze, że dziewczyna go wyśmiała. Mojego penisa. Tak jak wspomniał Czarek, my często chodzimy z Frodem do czekolady. To jest dosyć zabawna sprawa, bo Frodo zajebiście tańczy. Kto widział go, to wie. Ostatnio nawet udało mu się zdobyć jakiś tam sukces dzięki temu swojemu tańcowi. Wyczaili go goście z miesięcznika Elektryk Polski. Wyjechał z nim w trasę. Wyjechał z nim w mocną trasę, kilkanaście miast w Polsce. Dzięki Frodowi. Młodzi elektrycy dowiadują się, jak wygląda człowiek po porażeniu prądem o wysokim napięciu, dzięki temu, jak Frodo tańczy. Także możemy mu dziękować za wiele rzeczy. Ty zaraz się odniesiesz do tej sytuacji, w ogóle do całego swojego roasta. Coś jeszcze miałem o Frodzie? A, jeszcze miałem o Frodzie jedną rzecz. Frodo, mimo że jest niski, bardzo lubi wysokie kobiety. To jest jego fetysz, lubi wysokie kobiety. I to nie jest przypadek. Frodo lubi wysokie kobiety, bo lubi kontrasty w związku. Także lubi też kobiety zadbane, z klasą. Inteligentne w chuj, tak, tak. To też jest ważne. Chyba tyle o Frodzie. Chyba coś jeszcze miałem, a zapomniałem, bo trochę wypiłem. Nie, dobra, tyle. Wielkie brawo, 25 lat, Jakub Frodo Skwarek. I teraz masz minutę, żeby odpowiedzieć nam. Proszę bardzo.
To jest kurwa. Zazdrościsz? Bo co? Bo spełnię marzenia? Bo wygląda jak człowiek, kto jest władcy pierścieni? Bo lubi seks z twoją matką? Bo jest przystojniejszy niż twój ojciec? Tak zazdrościsz? Do tych kalumnii i obraz nie będę się odnosił. Panowie, podszlifujcie poziom stand-upu, dopiero zacznijcie mnie roastować. Bo kto mnie roastował? Szczepan Szymoniuk. Naprawdę. Szczepan, na twoich występach czułem się jak na meczu piłkarskim. Nigdy nie widziałem, żeby podczas stand-upu publiczność skandowała wypierdalaj, wypierdalaj. Nie, żartuję. Mówi się, że czasem trzeba zacząć z grubej rury, także zacząłem od grubej rury, to był Szczepan Szymoniuk.
Cezary Ponteffski. On jest w tym momencie, on kiedyś był Cezary Fred Ponteffski, odkąd związał się z Sylwią, uciął Freda. No, na serio. Mama Cezarego w wieku 18 lat powiedziała mu, że no, musi go przestać karmić piersią. Te obowiązki przejęła jego babcia. Jak sądzicie, czy masturbacja jest lepsza od seksu? Odkąd Cezary jest w związku, stał się taki zjebany, że sądzę, że masturbacja jest dużo lepsza od seksu. Przynajmniej lepiej działa na ludzi.
Dzięki!
Jeszcze nie zacząłem. Nie, to dobra, zejdźmy z Sylwii, to już z Karolem zrobiliśmy, teraz jest Czarek. Rafał Pacześ. Rafał Pacześ po prostu najgenialniejszy człowiek. Wyjebali go, selekcja z Łodzi go wyjebała, w Warszawie to już wszystkich przyjmują. Nie, już mają wyjebane, już tam nie ma rodowitych warszawiaków. Rafał Pacześ, człowiek, który jak podchodzi w Żabce do kasy i prosi o ćwiartkę, to ekspedientka się pyta, na miejscu czy na wynos? Rafał po prostu, Rafał, tak cię szanuję, że mam na ciebie wyjebane i nic o tobie nie powiem po prostu. No i co, jest z nami jeszcze, roastował mnie Karol Pietrzakowski. Karol od 4 miesięcy szuka pracy. Tak intensywnie, że jeszcze nie wysłał żadnego CV. Dla Karola specjalnie czekolada ułożyła cykl imprez za hajs z Urzędu Pracy Baluj. Karol Pietrzakowski nie grzeszy czupryną, nie grzeszy poczuciem humoru, nie grzeszy z ładnymi dziewczynami, ma przejebane życie. Gdyby porównać Karola Pietrzakowskiego do słońca, to ludzie dziękuję! Bye bye!
Brawo, salon, Frodo. Dobra, to na dzisiaj by było tyle. Zapraszamy na nasze imprezy. Wakacyjnie będzie chyba, no, tak, jest nowy lokal w Lublinie, nazywa się Plener. To będzie gdzieś tam przy brzegu Bystrzycy. Tam będą nasze imprezy, wakacje, a później wracamy do Domu Kultury. Lajkujcie fanpage Stand-up Lublin, lajkujcie fanpage Froda, Jakub Frodo Skwarek i Rafała Paczesia. I zapraszamy za miesiąc gdzieś tam. Także dziękuję bardzo, byliście dobrą publicznością. Dziękuję. Do widzenia.